Jeśli chcesz zobaczyć, jak wykonać taką kompozycję ze słonecznikami wraz z bukietem, to zostań do końca filmu. Wyróżniającym się elementem całej kompozycji jest taka dekoracyjna bielona klatka. W jej dolnej części przykleiłam gąbkę florystyczną przeznaczoną do suchych kwiatów. W kolejnym etapie będę wbijać liście. Tutaj akurat użyję liści winogrona. Każdą gałązkę oczywiście podklejam, akurat tego nie widać, kleiłam je poza kadrem. Wiązanka jest z przeznaczeniem na zewnątrz, także obowiązkowo każdą gałązkę należy podkleić. Na środku gąbki wykonam takie miejsce na lampkę elektryczną. Nie będę jej absolutnie przyklejać, ponieważ włącznik ma pod spodem. Będzie po prostu wbita w gąbkę. Uzupełniam jeszcze dodatkowymi liśćmi. Tutaj akurat są to liście Beniamina. I przechodzę do wbijania słoneczników. Te największe główki będą na środku. Im dalej, coraz bliżej boków, będą coraz to mniejsze. Przestrzenie między większymi słonecznikami wypełnię białą gipsówką.
Poza nagrywaniem uzupełniłam kompozycję jeszcze dodatkowymi zielonymi gałązkami, a tymczasem przechodzę do wykonania bukietu do kompletu. Najpierw przygotowałam cement. W cemencie o odpowiedniej konsystencji zatapiam gąbkę florystyczną i następnie, używając tych samych kwiatów, co w przypadku wiązanki, tworzę bukiet.
Tak prezentuje się gotowa wiązanka. Tutaj akurat jest efekt z zapalonym światełkiem. Kompozycja wyszła całkiem spora, bo aż około 90 cm szerokości. Tutaj taki jest efekt w zestawieniu z bukietem. Daj znać, co sądzisz o takim pomyśle na wykorzystanie słoneczników w kompozycji nagrobnej. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału i zalajkowania tego filmiku.